Jesteśmy w Parku Bródnowskim, najpiękniejszym parku po prawej stronie Wisły, w którym to od czterech lat realizowany jest program artystyczny Park Rzeźby na Bródnie. Jego organizatorami jest Dzielnica Targówek oraz Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Autorem tegorocznej edycji jest artysta duński Jens Haaning, który mieszka i pracuje w Kopenhadze. Jego rzeźba Bródno powstała z cegieł, cementu oraz prętów zbrojeniowych. Rzeźba Jensa Haaninga związana jest z samym krajobrazem Warszawy, z samym krajobrazem Bródna, z blokowiskami, które kojarzyły się artyście z filmami Krzysztofa Kieślowskiego, z polskim kinem moralnego niepokoju. Rzeźba ta jest jednocześnie hołdem dla wysiłku fizycznego, dla materialności sztuki. Po licznych, bardzo konceptualnych i bardzo efemerycznych pracach Haaninga, które związane są z tematami migracji, rasizmu, e, siły roboczej, e, asymilacji. E, tym razem artysta postanowił stworzyć rzeźbę, która jest solidna, masywna i na trwałe wpisuje się w krajobraz dzielnicy. Bródno Jensa Haaninga to także pomnik, e, pomnik pewnego wspomnienia, pomnik dotyczący dzieciństwa Jensa Haaninga, który udał się na swoją pierwszą zagraniczną wycieczkę wraz z rodzicami w wieku siedmiu lat właśnie do Polski. Odbył wtedy rowerową wycieczkę, odwiedzając między innymi Warszawę.